Przed ustawieniem jakiejkolwiek konsultacji lub szkoleń w wtyczce Amelia wcześniej skonfigurujemy ustawienia ogólne. W tym celu przejdź do wtyczki Amelia, następnie Ustawienia. W zakładce Ogólne na samej górze kliknij Pokaż ustawienia ogólne. Z prawej strony znajdują się wszystkie niezbędne ustawienia. W miejscu domyślny przedział czasowy ustalasz czas trwania konsultacji, a także przerwy pomiędzy kolejnymi spotkaniami. Przykładowo, jeżeli ustawiasz czas na trzydzieści minut, oznacza to, że każda konsultacja, którą będziesz chciał ustawić w systemie, będzie odbywała się co pół godziny. Odstępy między tymi konsultacjami również. Przy domyślnym statusie konsultacji zaznaczona jest akceptacja. To oznacza, że w momencie, kiedy klient zarezerwuje termin konsultacji, od razu zostanie potwierdzona. W przypadku, gdy ustawisz status na oczekujące, będziesz musiał takie spotkanie zatwierdzać ręcznie. Jeżeli chcesz, aby czas między konsultacjami był taki sam jak czas ich trwania, to włącz funkcję Użyj czasu trwania usługi, aby zarezerwować przedział czasowy. Włączając funkcję Uwzględnij czas przygotowania usługi w przedziałach czasowych, przedziały czasowe będą wyświetlane z dołączonym czasem przygotowania usługi. W miejscu minimalny czas wymagany przed dokonaniem rezerwacji możesz ustawić czas przed spotkaniem, kiedy klienci nie będą mogli zarezerwować konsultacji. Przykładowo, jeżeli konsultacja rozpoczyna się o dwunastej, a minimalny czas ustawiony jest na jedną godzinę i gdy klient będzie chciał zarezerwować sobie termin o godzinie jedenastej trzydzieści, to nie będzie już dla niego dostępna. W miejscu minimalny czas wymagany do anulowania jest podobna sytuacja. Tutaj ustalasz czas, jaki klient ma możliwość anulowania terminu konsultacji. I podobnie, jeżeli ustawiasz sobie minimalny czas na przykład na jedną godzinę i gdy klient będzie chciał odwołać spotkanie trzydzieści minut przed, to taka opcja jest już niemożliwa. I dokładnie tak samo jest w przypadku zmiany daty spotkania przez klienta. W miejscu minimalny czas wymagany przed zmianą harmonogramu ustalasz sobie czas, jaki klient może najpóźniej zmienić termin konsultacji, zanim ona się odbędzie. Możesz również ustawić, jak daleko klienci mogą dokonać rezerwacji. Przechodząc do miejsca okres dostępny do rezerwacji z wyprzedzeniem, ustalasz termin, jaki klienci z wyprzedzeniem mogą zarezerwować sobie konsultację. Przykładowo może to być dziesięć dni. W miejscu domyślny numer kierunkowy kraju wybierz kraj, w którym obecnie prowadzisz konsultację.
Jeżeli chcesz, aby klienci w momencie rezerwacji obowiązkowo podawali swój numer telefonu, to włącz opcję Ustaw numer telefonu jako pole obowiązkowe. W miejscu Zarządzaj językami wybierz te języki, w jakich będziesz prowadzić swoje szkolenia. Dalej mamy ustaw adres e-mail jako pole obowiązkowe i gdy włączysz tą opcję, klienci w momencie rezerwacji terminu na konsultację będą musieli obowiązkowo podać swój adres e-mail. Włącz opcję Pokaż przedziały rezerwacji w strefie czasowej klienta, jeżeli chcesz wyświetlać dokładny czas w strefie czasowej klienta. Przykładowo, jeżeli prowadzisz konsultację w Polsce, a ktoś mieszka w Ameryce, to ten czas będzie synchronizowany i podany według czasu polskiego. Możesz udostępnić klientom opcję dodania rezerwacji do swojego kalendarza, na przykład w Google. W tym przypadku wystarczy, że włączysz funkcję Pokaż klientom opcję Dodaj do kalendarza. W miejscu Domyślne pozycje na stronie ustalasz sobie widoczność wszystkich konsultacji w swoim panelu na jednej stronie. Możesz również ustawić domyślną stronę backend, czyli widoczność w panelu na wszystkie Twoje usługi. Z opcji do wybrania masz pulpit, kalendarz, konsultacje lub szkolenia. Możesz ustawić swoją lokalizację w Google Map, podając klucz A P I w miejscu klucz Google Map A P I. Klikając obok w pytajnik znajdziesz instrukcję, jak to zrobić. Po zarezerwowaniu terminu na konsultację przez klienta możesz odesłać go od razu na konkretną stronę internetową. Wystarczy, że podasz link do strony w miejscu przekierowania na adres U R L po rezerwacji. Jeżeli zostawisz puste pole w miejscu ścieżka przesyłania załączników, to wszystkie załączniki będą przesyłane do folderu WordPressa. Natomiast jeżeli chcesz, aby wszystkie załączniki były zapisywane w innym miejscu, to podaj odpowiednią ścieżkę. Możesz też ustawić potwierdzenie CAPTCHA, włącza-, włączając opcję Włącz Google reCAPTCHA. Po wprowadzeniu wszystkich ustawień kliknij Zachowaj.